The Last of Us to najnowszy hitowy serial produkcji HBO. Wyszło póki co 6 odcinków na możliwych 9, aczkolwiek dosłownie lada dzień wyjdzie siódmy i całe szczęście, ponieważ ten szósty odcinek zostawił nas z tak obrzydliwym cliffhangerem.
Nie wierzę w ten cliffhanger, szczerze mówiąc.
Ale nie zmienia to faktu, że mieliśmy dużego pecha, bo kiedy zabraliśmy się za oglądanie wreszcie tego serialu, to akurat szósty odcinek się tak kończy, że od razu chciałoby się włączyć ten siódmy. Aczkolwiek już po zobaczeniu tych 6 odcinków można stwierdzić, że mamy tutaj do czynienia z niejakim przełomem w adaptacjach gier na język filmu, ponieważ The Last of Us pierwotnie było grą, zresztą napisaną przez Neila Druckmanna, który też jest współshowrunnerem tego serialu. No i tutaj wydarzyło się coś niesamowicie ciekawego, ponieważ z jednej strony ten serial jest niesamowicie wierny grze. Mamy odtworzone momentami 1 do 1 dialogi z gry, mamy odtworzone te same ujęcia, nawet serial nie rezygnuje z takiego poczucia grywalności tego świata.
Ciekawe jest to, co mówisz, biorąc pod uwagę, że żadne z nas nie grało w tę grę, ale Marta obejrzała sobie gameplaya.
Nie całego, tylko fragmenty, aczkolwiek to, co zobaczyłam, uzmysłowiło mi, jak niesamowitym osiągnięciem jest ten serial, ponieważ no właśnie jest niesamowicie wierny grze, a z drugiej strony my jako osoby, które w tą grę nie grały, odbieramy ten serial jako wysokojakościowy produkt sztuki filmowej.
Ty już trochę grałaś, bo zobaczyć gameplaya to jak trochę zagrać w grę. Ja nie wiem o tym świecie growym zupełnie nic, więc ja jestem taka tabula rasa i ja naprawdę mogę ocenić, <laughs> czy ten serial to dobry serial, a nie tylko serial na podstawie gry. Akcja The Last of Us zaczyna się w 2003 roku, kiedy to grzyb z gatunku Cordyceps mutuje i jest w stanie infekować sobą ludzi. Przez to ludzie stają się grzybozombie. No i oczywiście w tym 2003 roku wybucha zombie grzyboapokalipsa. Później przenosimy się o 20 lat do przodu i w tym 2023 roku, zbieżność dat chyba jednak nieprzypadkowa, świat jest już postapokaliptyczny, ludzie dostosowali się do nowych warunków, nadal mamy grzybki zombie, one sobie biegają po tym świecie, a ludzie starają się jakoś Żyć, przeżyć. Głównym bohaterem serialu jest Joel, w tej roli Pedro Pascal, który opiekuje się nastoletnią dziewczynką Ellie, a Ellie może być czymś na kształt klucza do nowego świata, świata bez zombie. Przyznam szczerze, że jak pokazało się to The Last of Us i okazało się jednocześnie, że to jest, znaczy dla mnie się okazało, bo ja po prostu nie za wiele wiedziałem o tym świecie, że będzie to świat postapokaliptyczny, to troszkę klasnąłem w ręce i uznałem, że to jest coś, czego właśnie potrzebowałem. Jakoś przypomniało mi się od razu Metro 2033 Głuchowskiego, którego audiobook swego czasu słuchaliśmy we wspaniałym wykonaniu Krzysztofa Gosztyły i przeniosłem się do tego postapokaliptycznego moskiewskiego metra na długie godziny. No i teraz troszkę sobie ostrzyłem zęby, że będzie podobnie. Co prawda tu nie metro, tu po prostu Ameryka i różne miasta oraz bezdroża, ale chyba każdy od czasu do czasu potrzebuje postapokaliptycznego świata. Może dlatego, że czasem sam mam wrażenie, że jesteśmy gdzieś u progu postapokaliptycznego świata, więc to po prostu jest tutorial, taki serial.
Aczkolwiek nie wiem, czy każde pokolenie nie ma poczucia, że jest u schyłku wieków i zaraz świat się skończy. Aczkolwiek te postapokaliptyczne historie, które nam najbardziej zapadły w pamięć, czyli filmowa Droga, albo tak jak mówisz, audiobookowe Metro 2033, to są te apokalipsy od wielkiego wybuchu bomb atomowych, jest ogromna radiacja.
W drodze do końca nie wiadomo, co się tak naprawdę wydarzyło. Tam jest tylko domniemanie.
Nie wiemy, aczkolwiek koncept jest taki sam. Przyroda umarła, wszystko stało się prochem i tylko jeszcze ludzie i niektóre zwierzęta próbują przetrwać w tych absolutnie nie do życia warunkach. Z kolei wizja apokalipsy w The Last of Us jest zgoła inna, ponieważ tak naprawdę częściowo możemy ją odbierać za coś pozytywnego, bo co prawda przez tego przerażającego grzyba większość ludzkości została zmieciona z powierzchni ziemi, ale dzięki temu przyroda może na nowo się odrodzić. I akurat w tym serialu bardzo poczułam to, że nadal te zamknięte strefy, gdzie ludzie próbowali przetrwać, oczywiście też są takie szaro, buro, brudne, nieprzyjemne, ale jak tylko nasi bohaterowie wkraczają do tego otwartego świata, do tej przyrody, do tych lasów.
Lepiej, jeżeli wychodzą tylko z tej strefy zamkniętej, a nadal znajdują się w mieście, to miasto już po tych 20 latach jest przejęte przez przyrodę. Ja kiedyś nawet czytałem taki artykuł naukowy, w którym było powiedziane, że naprawdę w mieście kryje się masę natury, trzeba tylko dać chwilę, że jakby nastąpiła apokalipsa, to by moment trwało to, żeby przyroda się po prostu rozpleniła jak szalona.
Tak. Przyznam szczerze, że jestem bardzo zazdrosna o taką wizję apokalipsy, bo sama kiedyś napisałam takie Już nie pamiętam, co się stało z ludzkością, o co chodziło, ale na pewno przede wszystkim skupiłam się na tej rozbuchanej przyrodzie, która po prostu przejęła w pełni tą ludzką cywilizację. Ale może właśnie dlatego też tak doceniam ten koncept, ponieważ bardzo czuć w tym serialu, że kiedy tylko wchodzimy w ten las albo w ten śnieg, nagle jest spokój, cisza, piękno, relaks, mimo że niby zdajemy sobie sprawę z tego, że na każdym kroku gdzieś tam czyha niebezpieczeństwo na naszych bohaterów, a jednocześnie jest w tym zaklęta tęsknota za tym prostszym światem, kiedy po prostu żyliśmy wśród przyrody.
No wiesz, tutaj dosłownie mamy elementy survivalowe, mamy w zasadzie westernowy odcinek.
Szósty.
Dokładnie, miasteczko westernowe zamknięte i korzystanie z tej rozbuchanej właśnie przyrody, co jest bardzo ciekawą koncepcją. Ja się jednak bardziej spodziewałem tego świata w stylu właśnie postatomowego i może tu się trochę zawiodłem, bo rzeczywiście też nawet to, jak jest kreowany ten świat przez pryzmat zdjęć, one często są właśnie soczysto-zielone, jest dużo takiego pięknego światła, zmierzchy, świty, no więc coś nie do końca, co byśmy wiązali z tym światem apokaliptycznym, ale to dobrze świadczy o Craigu Mazinie, czyli drugim showrunnerze tego serialu, ponieważ jak mówiłaś, że no właśnie te światy, do których się przyzwyczailiśmy, to światy postatomowe, no to on w zasadzie już taki jeden świat postatomowy zrobił, tylko że na podstawie prawdziwej historii, ponieważ jest to showrunner Czarnobyla.
Tak, i w zasadzie dzięki Czarnobylowi miał szansę stworzyć też The Last of Us, ponieważ Neil Druckmann, czyli scenarzysta gry oraz współscenarzysta teraz tego serialu, w zasadzie od początku sukcesu gry myślał o tym, żeby jednak dać szansę tej fabule rozkwitnąć też na wielkim ekranie. Później doszedł do wniosku, że może film to zbyt krótka forma, żeby ta historia mogła w pełni wybrzmieć, dlatego skupił się na szukaniu odpowiedniego showrunnera do jakiejś właśnie miniserii.
To jest bardzo dobry pomysł jednak, żeby z gier robić seriale, ponieważ no przecież w grach też są pewnego rodzaju sekwencje, które przechodzimy i przechodzimy później do następnego etapu i następnego, więc no to się wydaje nad wyraz oczywiste.
Poza tym jednak gry zazwyczaj trochę trwają i ciężko to by było jednak upchać w tej dwugodzinnej historii.
Tak. Wiesz, szatańskie tango to co prawda nie ma nic wspólnego z grą, ale trwa 7 godzin.
No w każdym razie Neil Druckmann dopiero jak zobaczył Czarnobyl, to stwierdził, to jest mój gość. Ten facet musi odpowiadać za mój projekt. No i później fantastycznym zbiegiem okoliczności okazało się, że Craig Mazin jest wielkim fanem gry.
I myślę, że to były jedne z tych najważniejszych elementów, które sprawiły, że ten serial tak się udał, że widać, że jest zrobiony z miłością do samej gry i ponoć też są historie o tym, że inni twórcy zaangażowani w The Last of Us rzucali swoje ówczesne projekty, byle tylko móc zatrudnić się właśnie przy tym projekcie, ponieważ tak bardzo im zależało, żeby ten nowy serial w pełni oddał prawdę gry, żeby oddał to, co oni czuli, kiedy po raz pierwszy przechodzili przez tą historię. Więc tutaj trzeba pamiętać, że wiele osób złożyło się na sukces tego serialu i na to, że z jednej strony jest tak uczciwy wobec samej gry, a z drugiej strony rozbudowuje tą grę do potrzeb właśnie tej innej formy. Ale chyba najbardziej jednak bym upatrywała sukces tego serialu właśnie w postaci Craiga Mazina. To on jest głównym scenarzystą tego serialu, to właśnie on przede wszystkim przekładał język gry na język filmu i w genialny sposób zrozumiał, jak przemienić to medium, które z założenia angażuje w sposób czynny użytkownika, na to medium, które jest znacznie bardziej bierne. I można już zacząć od takich przykładów, które sprawiają, że od razu mocniej wchodzimy w tą historię, mimo że nie jesteśmy graczami. No to ten pomysł, żeby akcję tego serialu umiejscowić w alternatywnej rzeczywistości, ale dokładnie w tym samym roku, w którym teraz my żyjemy. W grze tego nie było. Akcja gry miała miejsce w niedalekiej przyszłości, a tymczasem Mazin dobrze rozumiał, że zupełnie inaczej dotyka widzów historia, która dzieje się kiedyś tam w bliżej nieokreślonej przyszłości, a zupełnie inaczej nas dotyka historia, kiedy widzimy, kiedy rozpoznajemy tą datę, w której właśnie żyjemy. No, nie wiem jak na ciebie, ale na mnie ten pomysł od razu podziałał, że aha, to się dzieje teraz.
Na mnie najbardziej działa perspektywa, nie wiem, czy to jest prawdziwe, jakoś naukowo udowodnione, kiedy jest ten w ogóle prolog prologów, to chyba jest 1960 rok w ogóle, kiedy naukowcy rozmawiają, co może być przyczyną światowej pandemii. Wiemy, że może być wirus, ale on jednak nie doprowadził do świata postapokaliptycznego. No ale jeżeli ociepli się troszkę klimat, to grzyby będą mogły dostosować się do tego, żeby żyć w ciele ludzkim. No i jeżeli to jest prawda, to trochę mnie to przeraża, tym bardziej, że są grzyby zombie, które infekują owady i później tymi owadami kierują na korzyść dla samych siebie.
Tak, to jest bardzo silna strona tego scenariusza, że stara nam się uwiarygodnić tą przedstawioną rzeczywistość.
No i tak się zastanawiam, czy ten wstęp do tego serialu to nie jest ten najbardziej mrożący krew w żyłach moment, aczkolwiek później dzieje się wiele obrzydliwości.
A tak, to w ogóle te grzyby są troszkę obrzydliwe, co by nie mówić. Człowiek grzyb, no jakoś tak jest coś w tym dziwnego. Znaczy w ogóle człowiek hybryda to często jest coś obrzydliwego, ponieważ naruszona jest integralność cielesna człowieka i to zawsze jakoś nas boli, ale no właśnie ten grzyb, czyli to taki rak, który się rozplenił na ciele i dodał różnorodne wyrostki. Ale coś, co jakoś bardzo do mnie przemawia w tym serialu i nie wiem, czy to nie są moje ulubione momenty, no to właśnie taki prolog w 1960 roku, ale dla mnie bardzo interesujący jest ten moment 2003 roku, czyli ten moment, kiedy to wszystko się zaczęło, bo też mamy w tym 2003 roku moment rozpoznania tego, że ten grzyb infekuje ludzi. To się dzieje w Indonezji, no i to jakoś bardzo ciekawie zaczyna nam rozszerzać tą rzeczywistość. Tak samo zresztą zaczynamy historię Billa i Franka w odcinku trzecim, też od tego 2003 roku, gdzie Billowi jako prepersowi udało się jako jedynemu w miasteczku nie poddać się tym przymusowym wysiedleniom. Ja bym nawet chętnie jeszcze troszkę więcej dostał tych elementów z 2003 roku, jakoś one mnie mocno przykuwają do tej rzeczywistości.
Tak, bo z każdym takim momentem ta rzeczywistość nam się bardziej ukorzenia, uwiarygadnia. Mamy poczucie, że to jest taka historia, która gdzieś tam ma podłoże w rzeczywistości, jest jakimś konkretem.
Ta rzeczywistość nam się zagrzybia dzięki temu.
<laughs> Być może, ale jeszcze wracając do tego prologu, to ja po pierwsze chciałabym uspokoić wszystkich, którzy zaczęli brać pod uwagę, że takie zmutowane grzyby mają szansę zainfekować ludzi.
Ja biorę pod uwagę.
To jednak są zbyt prymitywne organizmy, żeby móc zainfekować tak skomplikowany system, jakim my jesteśmy.
No na pewno ktoś też tak mówił w The Last of Us i się później na tym mocno przejechał.
Aczkolwiek faktycznie ten grzyb istnieje i infekuje różne owady. No najbardziej znane są przypadki mrówek, ale tam to też trwa tygodnie, miesiące, większość życia danej mrówki, zanim ten grzyb w pełni przejmie kontrolę nad taką mrówką, ale te opisy tego, jak ten grzyb zaczyna przejmować kontrolę nad taką mrówką, faktycznie są przerażające, że nagle ta mrówka wyłamuje się z systemu, zachowuje się zupełnie inaczej niż pozostałe koleżanki. Zaczyna być aktywna i w dzień, i w nocy, jakby jest na takim ciągłym speedzie.
A w momencie, kiedy już jest ten koniec, kiedy grzyb po prostu chce się dalej rozmnożyć, chce wysłać dalej swoje zarodniki w powietrze, to wtedy każe takiej mrówce wejść na jak najwyższe drzewo, żeby tam mogła umrzeć i dzięki temu grzyb swoje zarodniki ziu, ziu. No te opisy już same w sobie to jest horror, aczkolwiek to jest no, ten jeden z elementów, który no, przypomina nam, że to właśnie nie jest ta rzeczywistość, tylko rozrywkowe kino, ponieważ no oczywiście w serialu mamy do czynienia z ekspresowym rozwojem tego grzyba. Tutaj nie ma mowy o tygodniach, miesiącach czy latach, bo pewnie tyle to powinno trwać, żeby jakkolwiek to miało sens z perspektywy naukowej. Tylko trwa to dosłownie kilka godzin, maks dzień, zanim taka osoba od ugryzienia stanie się tym grzybozombi. I szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę, jak się bardzo przyłożyli do tego, żeby uwiarygodnić tę opowieść, to aż żałuję, że no jeszcze bardziej tego jakoś nie ukorzenili w rzeczywistości, jeszcze bardziej z takiej perspektywy naukowej nie uwiarygodnili tej historii.
Wtedy to już byłoby bardzo egzystencjalne chyba science fiction. Wcale bym nie miał nic przeciwko, żeby takie było, ponieważ ja muszę przyznać, że ten serial się naprawdę bardzo dobrze ogląda, ale trochę brakuje mi takiego błysku geniuszu.
Mhm.
Mogłoby coś być tam do tej fajnej, rozrywkowej historii ekstra.
Aczkolwiek, co też jest chyba dość klasyczne dla stylu pisania Craiga Mazina, tak jak Czarnobyl miał tą myśl przewodnią, jaka jest cena kłamstw, tak ten serial wyraźnie ma myśl przewodnią, która została przede wszystkim uwypuklona w trzecim odcinku, ale wracamy konsekwentnie do tej myśli. W pewnym momencie postać Nicka Offermana mówi do swojego życiowego partnera: nigdy się nie bałem, póki ciebie nie poznałem, póki nie pojawiłeś się w moim życiu. Czyli ten serial skupia się przede wszystkim na cieniu, który zawsze podąża za prawdziwą miłością. A tym cieniem jest lęk, jest strach o tą miłość, o to, że stracimy tą osobę, którą kochamy.
Ciężar odpowiedzialności jest tutaj tym bardzo ważnym elementem, co znowu odsyła nas do drogi Cormaca McCarthy'ego, gdzie też tak naprawdę podstawową misją ojca z drogi było wzięcie odpowiedzialności na siebie za życie swojego syna. Tak można powiedzieć, że tym, co ekstra na przykład się pojawiło, to jednak był ten trzeci odcinek, gdzie dostaliśmy taką zupełnie osobną historię miłosną, miłość w czasach apokalipsy.
I to było coś bardzo interesującego i nieoczywistego też, jacy bohaterowie się ze sobą spotkali, no i zdecydowali się żyć ze sobą pośród tego świata w zgliszczach. Ten trzeci odcinek zresztą przypomniał mi o wspaniałym serialu Opowieści z pętli, gdzie też mieliśmy świat, może nie postapokaliptyczny, ale taki świat przyszłości, która zdążyła się zestarzeć, co było bardzo interesujące i w każdym odcinku dostawaliśmy osobną historię i trochę ta historia Billa i Franka przypominała jedną z tych melancholijnych historii z Opowieści z pętli.
Tak, ponieważ opowieści z pętli charakteryzują się w tonie dużą dozą melancholii i czułości. I ten trzeci odcinek zdecydowanie miał obydwie te cechy. To końcowe ujęcie na otwarte okno. No, jest jednym z najpotężniejszych obrazów, jakie widziałam ostatnimi czasy.
Tak, no to piękne było, no co tu dużo ukrywać, to było piękne, ale widzisz, melancholia melancholią, <laughs> ale mnie do tej pory największą radość sprawiła wielka rozpierducha z purchlakami, które wylazły z podziemi. No to było bardzo growe, szalenie growe. Ja może nie jestem jakimś wielkim graczem i nie grałem miliona godzin, ale jednak ten moment, kiedy nagle zrobiło się zwolnione tempo i wyszedł super purchlak z podziemi, boss purchlaków, no to mówię, Boże, no jak w grach, ale się tak cieszyłem. I że jeszcze te zombiaki zrobiły rozpierduchę w stosunku do tych złych, którzy gonili naszych bohaterów, znaczy złych, to też nie jest takie oczywiste, to też dobre jest w tym serialu, że ci źli nie są w taki oczywisty sposób źli, ale ta sekwencja była cudna, naprawdę. No jednak obudziło się we mnie dziecko, które usiadło do komputera i zagrało w grę, która mu się podoba.
Tak, ale właśnie to jest ciekawe w tym serialu, że on nie rezygnuje z tego języka growego i faktycznie mamy wiele takich elementów, kiedy oglądamy te odcinki, że no mam takie poczucie, no to jest fragment gamingowy. Teraz nasz bohater skrada się, teraz nasz bohater gdzieś tam czai się za oknem i celuje z odległości do zombiaków, żeby chronić swoją podopieczną. Jak nie trafi, to koniec gry.
I restart do ostatniego save'a.
Mamy jeszcze na przykład scenę z prologu, kiedy dopiero wybucha cała ta apokalipsa i nasi bohaterowie uciekają samochodem i też ta kamera jest tak ustawiona w tym samochodzie, że ja naprawdę miałam poczucie, no, że jestem częścią tej gry, że może nie ja kieruję tym samochodem, ale obok mnie siedzi mój brat na przykład i to on jest odpowiedzialny za to, żeby bezpiecznie dotrzeć na miejsce. Było to tak imersyjne doznanie, które można przyrównać tylko do tego zaangażowania, jakie mamy właśnie grając w grę.
Dlatego no, w tym serialu udało się właśnie coś bardzo ciekawego, bo zazwyczaj próby przeniesienia tej grywalności do świata filmu nie wychodzą i to tak naprawdę robi się bardzo nudne, ponieważ wtedy po prostu mamy do czynienia ze scenami akcji, które w dużym natężeniu po prostu nie są dla nas ciekawe. Tutaj twórcy dawkują nam tą akcję. Jest zdecydowanie mniej zombiaków w tym świecie, jest zdecydowanie mniej tych strzelanin i walk, ale kiedy już mają miejsce, to twórcy sobie nie żałują i tworzą tą rzeczywistość tak, jakbyśmy byli jej częścią. I wtedy to działa.
Działa też duet wspaniały, aktorski. Pedro Pascal, no on się już nam posprawdzał w takich rolach, <laughs> kiedy kimś się opiekuje albo występuje za kogoś na arenie. W Grze o Tron występował jako reprezentant Tyriona, później był opiekunem małego Jody. No a teraz jest opiekunem Ellie, ale dla mnie największą petardą właśnie jest Ellie, czyli Bella Ramsey w tej roli. No naprawdę czuć tam taką fajną nastolatkę, trochę pyskatą, ale zarazem potrzebującą tej opieki i uczucia, całkiem zaradną. No Bella Ramsey jest rewelacyjna, no pokazała zresztą ten charakter już wcześniej właśnie w drobnej roli w Grze o Tron, gdzie widzowie z miejsca ją pokochali. No i tutaj udowadnia, że ma bardzo duży talent i ma bardzo dużą ekranową charyzmę, co też nieczęsto trafia się takim młodym aktorom, choć ona aż tak młoda już nie jest, bo ma lat 19.
Tak, Bella Ramsey ma 19 lat, a gra 13-14-latkę, ale ma na tyle niebanalną urodę, że no nie czujemy tej różnicy wieku, a myślę, że z perspektywy twórców tego serialu to była bardzo przemyślana decyzja, no bo jednak jak mamy do czynienia z pełnoletnią aktorką, no to nie dotyczą jej już te wszystkie restrykcje związane z dziećmi na planie i nawet jak twórcy bardzo chwalą sobie jakąś dziecięcą gwiazdę, to drugim tchem muszą wspomnieć o tym, że jednak jest to bardzo wyczerpujące, kiedy dziecko na planie według prawa może grać tylko na przykład 4 godziny w ciągu dnia. No to wtedy wiadomo, więcej czasu trwa taki plan zdjęciowy i przez to więcej kosztuje, jest więcej nerwów, więc kiedy jest taka decyzja, żeby jednak głównym bohaterem było prawdziwe dziecko, to zawsze jest znacznie większe wyzwanie dla twórców filmowych.
Myślę, że trzeba pochwalić HBO, że nikt nie potrafi tak dostarczyć wysokojakościowej rozrywki, jak jednak HBO. I jak ładnie nam dawkuje tydzień po tygodniu, więc możemy się tym rozkoszować. Czasem można narzekać na te cliffhangery, ale jednak No ma to wtedy taki posmak przygody.
Dokładnie, oglądając ten serial miałam takie poczucie, że po raz kolejny wyruszyłam na ekscytującą przygodę. Ta przygoda jeszcze się nie skończyła. Myślę, że do tematu The Last of Us wrócimy, kiedy cały serial się skończy. Tymczasem Was zachęcamy, żebyście dali temu serialowi szansę. Jeżeli lubicie takie klimaty i macie ochotę na jakieś nowe, ekscytujące historie postapokaliptyczne, na pewno zadowolą Was charyzmatyczne postacie.
Większość z Was pewnie widziała już te 6 odcinków, także ci, którzy widzieli, to zapraszamy do podzielenia się swoimi wrażeniami z tego, co zobaczyliście.
Tak, a co więcej, pewnie część z Was grała w oryginał i domyślam się, że ta część widowni serialu może być wręcz w ekstazie oglądając serialowe The Last of Us, ponieważ sama byłam pod wrażeniem, jak bardzo wierny jest to serial temu growemu oryginałowi. Tam dosłownie są odtworzone te same ujęcia, nawet jest ten moment, który też cię rozbawił, kiedy w pewnym momencie Ellie mówi, jak jadą samochodem, że nie jestem zmęczona, nie jestem zmęczona, a później usypia. To też było w grze, jakby jeden do jednego. I mamy mnóstwo tutaj takich ujęć, dosłownie scena po scenie, co też oddaje szacunek samym animatorom gry, którzy też dużo pracy włożyli w ten projekt, żeby był jak najbardziej filmowym też trochę doświadczeniem. No nie ma wątpliwości, że Neil Druckmann z Craigiem Mazinem udowodnili, że można z dobrej gry zrobić też dobry serial.
A my przypominamy, że mamy Patronite'a. Dziękujemy wszystkim patronom, w tym najhojniejszym Marcie, Jankowi, Bartkowi, Bartoszowi i Hannie.
A od nas póki co to by było na tyle. Pa!